Witamy. Dzisiaj niedziela. Żużel na skałce o godzinie 14. Jeszcze mamy pół godziny czasu, ale już słychać tam coś gadają. A, to tu będzie, tu jest wejście. Idziemy. Dzień dobry.
Dobry. Proszę.
Dziękuję.
Przechodzimy dalej.
Ja.
Tu sprzedają te ubrania.
A, to idziemy zobaczyć, co tam jest. I naklejki różne.
O ile ty fajnie, że licznie przybywacie na Świętochłowicką Skałkę. Mam nadzieję, że
Krystek! Cześć! Cześć!
Fajno była, ale miała.
Będzie ktoś, jak będzie mi się podobało.
29 dzień września roku pańskiego 2024, stadion imienia Pawła Waloszka, Skałka Świętochłowice. Druga runda indywidualnych mistrzostw Polski w klasie 250 cm3. Dzień dobry, witają Państwo Dawid Nowak.
Witam serdecznie Państwa oraz
I Wojciech Szołtysek.
Drodzy Państwo, już chwilkę zobaczymy pod maszyną startową, a tutaj w kasku.
A, wywalili się obydwa.
A w międzyczasie oklaski dla Igora.
Trzy oczka Filip Bęczkowski, 9 Ci dwaj dżentelmeni będą mieli okazję spotkać się w najbliższym.
To taka jazda, że normalnie boki zrywać. Wojtek Jankowski, właściciel firmy Wujet Promotions, który będzie oficjalnym organizatorem tych zawodów na tutejszej skałce w przyszłym tygodniu o godzinie 12. Drobnicowego, częściowego oraz przesyłek drobnych. Firma Delta Trans mieszcząca się Podziękować za to, że dzisiaj bardzo godnie zdobywał punkty w barwach Śląska Świętochłowice. Oby to był dobry prognostyk na przyszłość. Oby ta jego kariera malutkimi krokami, ale regularnie podążała do przodu. To ten dżentelmen na kładzie, Bartłomiej Kubica. Za chwileczkę tu, miejmy nadzieję, podejdzie i zamienimy z nim kilka słów. A póki co wielki finał drugiego finału indywidualnych mistrzostw Polski w klasie 250, sponsorowany przez Urząd Miasta Świętochłowice. Dziękujemy uprzejmie oczywiście.
A więc, moi drodzy Państwo, znacie już obsadę tego finału, nie znacie tylko kolorów kasków, które już możecie się domyśleć. Witamy całą czwórkę w finale indywidualnych Mistrzostw Polski 250, pojemność 250 cm i tu uwaga, uwaga, w kasku czerwonym ten niepokonany matador Maksymilian Pawełczak. ZKS Polonia Bydgoszcz SA w kasku niebieskim Maksymilian Kostera, imiennik Pawełczaka. Drużyna Unia Leszno. W kasku białym, moi drodzy, Arkadiusz Kordek, zawodnik Wilków Krosno. No i ostatni w tym całym zestawieniu, najbliżej tutaj zewnętrznej, Karol Schmidt, Speedway Lublin SA. Drodzy Państwo, wielki, wielki finał indywidualnych mistrzostw Polski w Świętochłowicach przy ulicy Bytomskiej 40, więc myślę, że już teraz nawet tych, którzy siedzą, to warto na stojąco zobaczyć tych najlepszych w dniu dzisiejszym i oddać im hołd. Zapraszam. Więc już kierownik z startu, którym jest Sebastian Sedek, zaprosił całą czwórkę. Jedziemy, wielki finał. Pawełczak, Kostera, Kordek i Schmidt.
Jak też mocno zaczął, tak też mocno skończył. Pierwszy na linii mety Maksymilian Pawełczak, bezbłędny w Świętochłowicach. Moi drodzy, tuż za nim Karol Schmidt, Speedway Lublin, jeden punkt, Arkadiusz Kordek bez punktu, Maksymilian Kostera. Gromkie, gorące brawa dla całej czwórki. No, na miarę finału, moi drodzy panowie, odjechali tutaj. Dali popis troszeczkę żużlu. Czas zwycięzcy 71 sekund 15 setnych. 71 sekund 15 setnych. Drodzy Państwo, gromkie, gorące brawa, owacje dla całej czwóreczki żegnającej się z Państwem, żegnającej się świętochłowickim owalem.
Szanowni Państwo, Maksymilian Pawełczak, ZKS Polonia Bydgoszcz. Proponuję zapamiętać to nazwisko, bo być może w przyszłości niedalekiej to ten zawodnik będzie, kto wie, okej, zastępował Bartka Zmarzlika, Patryka Dudka, Maćka Janowskiego na torach. Na murawie stadionu witamy już pana Łukasza Ściebiorowskiego, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, który wręczy nagrodę za pierwsze miejsce dzisiaj pana prezydenta Daniela Begera, prezydenta miasta Świętochłowic oraz pana Krzysztofa Sichmę, prezesem Młodzieżowego Stowarzyszenia Śląsk Świętochłowice. Jest z nami również trener kadry narodowej Robert Kościecha, kadry narodowej w klasie 250 cm3. Szanowni Państwo, trzecie miejsce w dniu dzisiejszym zajął reprezentant Unii Leszno, Maksymilian Kostera. Numer 9, opona Deli Tire, sponsorowana właśnie przez producenta tej marki, wręcza nagrodę Krzysztof Sichma, prezes MS Śląsk Świętochłowice. Drugie miejsce w dniu dzisiejszym zajął reprezentant Speedway Lublin Karol Schmidt. Dwie opony z rąk prezydenta miasta Świętochłowice Daniela Begera właśnie lądują na szyi Karola. I szanowni Państwo, ten efektowny elektryczny rower zasponsorowany przez firmę Conare. Dziękujemy serdecznie i prosimy o więcej. Wręcza pan Łukasz Ściebiorowski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Maksymilianowi Pawełczakowi, Polonia Bydgoszcz.
We are the champions. Póki co szampanów jeszcze nie ma, chłopci jeszcze trochę za młodzi są, ale kto wie, kto wie, być może za 3, 4, 5 lat to nazwiska będą pisać historię światowego i polskiego speedwaya. Też oczywiście gratulacje od trenera kadry narodowej w klasie 250 Roberta Kościechy. Jeszcze raz trzecie miejsce Maksymilian Kostera, Unia Leszno, drugie miejsce Karol Szmyt, Speedway Lublin i na najwyższym stopniu podium zameldował się bezbłędny dzisiaj oraz w Krośnie, a kto wie, co będzie dalej w Bydgoszczy za 2 dni, Maksymilian Pawełczak, oklaski! We are the champions, to oczywiście na cześć naszych młodych żużlowców oraz Młodzieżowego Stowarzyszenia Śląsk Świętochłowice oraz Urzędu Miasta Świętochłowice oraz wszystkich naszych sponsorów, którzy dopełniają wszystkich możliwości, aby między innymi w dniu dzisiejszym oglądać najlepszych zawodników w klasie 250 cm3. Szkółka Śląska Świętochłowice pod podium, a być może, kto wie, kto wie, na tym podium kiedyś się też zamelduje. Chwila dla fotoreporterów.
Były zdecydowanie bardziej wymagające zawody niż w Krośnie, no bo ten tor był dosyć ciężki, był dosyć wymagający, otwierał się mocno, ale co udało mi się powtórzyć wynik z Krosna i może we wtorek w Bydgoszczy zrobię to samo.
Okej, jeżeli tak będzie, to być może mamy mistrza Polski na wychowaniu. Tak więc Maksymilian Kostera, dziękujemy uprzejmie i prosimy o więcej, jeżeli chodzi o bawienie sympatyków sportu żużlowego w Świętochłowicach oraz na wszystkich innych torach Polski oraz być może świata. Stowarzyszenie Krajów Europy Środkowej, jeżeli chodzi o sporty motocyklowe.
Także wszyscy opuszczają stadion, to i my opuszczamy.
Tak więc kolejne dwie imprezy są w wydaniu międzynarodowym, jeżeli chodzi o skałkę.
Fajnie było.
Zapraszamy do śledzenia mediów społecznościowych Śląska Świętochłowice oraz strony internetowej speedwaysw.pl.
Może znowu kiedyś przyjedziemy, nie? <laughs> A na razie, cześć.
Dziękujemy za dzisiaj, prosimy o więcej i zapraszamy jeszcze raz za tydzień oraz za dwa na obiekt Świętochłowickiej Skałki. Żegnamy się z Państwem, Dawid Nowak oraz Wojciech Szołtysek.